Cześć, witam. Mam na imię Miłosz Andrzejewicz, prowadzę bloga miłosz andrzejewicz kropka p l. Od, mam, od ośmiu lat jestem związany z produkcją, Lean Management i zdobyłem przez ten czas dużo wiedzy, którą chciałbym za pomocą swojego bloga, jak i tego kanału uporządkować, ustrukturyzować. Ten kanał głównie będzie w, o moich przemyśleniach, których nie ma miejsca za bardzo może na, w artykułach na blogu, dodatkowych rozjaśnianiu niektórych informacji, może pytań, które się będą pojawiać pod danymi artykułami, jak również o moich przemyśleniach, ciekawych rozwiązaniach na produkcji, które można zastosować, czy o newsach, które będą się pojawiać z dziedziny produkcji, lean management czy jakości. Dodatkowo myślę nad wprowadzeniem może recenzji, jakichś książek, publikacji, magazynów, które warto śledzić, aby poszerzać swoją wiedzę. Także zapraszam Was do śledzenia i subskrypcji mojego kanału. Jeżeli macie jakieś pytania, które Was nurtują, jakieś sprawy, które chcielibyście rozwiązać, napiszcie, napi-, czy na maila, czy w, napiszcie w komentarzu. Postaram się jak na wszystkie odpowiedzieć. Na pewno w, będę starał się, jeżeli będzie duża od-, oglądalność, to na pewno nakręcę o tym film, może napiszę artykuł. Wszystko zależy od Was, bo w końcu chcę się tą wiedzą dzielić, jak również też od Was uczyć. Cześć!